Pogozeum, Muzeum Pogoriowych Pamiątek. W odcinku 18 było o zjawiskach paranormalnych. Dzisiaj zajmiemy się przesądami lub, jak kto woli, zabobonami. A przecież wszyscy doskonale zdajemy sobie z tego sprawę, że marynarze i żeglarze są niezwykle przesądni. Na przestrzeni stuleci powstała masa różnych marynarskich przesądów. Ten dzisiejszy nie jest do końca związany z morzem, ale z Pogorią już tak. Nazywam się Damian Fudała i zapraszam Was na historię na ostrzu noża. Czy słyszeliście o takim przesądzie, że dawanie nożyczek, noży czy innych ostrych przedmiotów w formie prezentu może negatywnie wpłynąć na relacje pomiędzy darującym a obdarowanym? Pierwszy raz usłyszałem o tym przesądzie od mojego najhojniejszego darczyńcy Kazimierza Robaka. Goszcząc w Warszawie, otrzymałem od niego wiele pogoriowych pamiątek. Niestety o jednym niepozornym przedmiocie Kazio powiedział, że mi go nie da. Był to nóż, scyzoryk z zapadką blokującą i wygrawerowanymi napisami. Na awersie SY Pogoria 1988-89, na rewersie International Class Afloat. Ale mogę ci go sprzedać, powiedział Kazimierz, za 1 złoty 0 groszy. Na szczęście miałem przy sobie złotówkę, więc kupiłem scyzoryk i dołączyłem go do mojej kolekcji. Po jednym takim scyzoryku otrzymał każdy uczestnik Międzynarodowej Szkoły pod Żaglami Krzysztofa Baranowskiego przed rozpoczęciem rejsu. Kiedy Kaziu opowiadał mi o przesądzie dawania ostrych przedmiotów w formie prezentu, powiedział, że tylko transakcja kupna-sprzedaży sprawi, że nić naszej przyjaźni nie zostanie przecięta. Bo w ten sposób odczynimy urok.
Kaziu dodał, ja oczywiście nie jestem przesądny, ale to podobno przynosi pecha. Swoją drogą było to bardzo miłe, że właściwie obcy mi facet troszczył się o nić naszej przyjaźni. Dzisiaj ten scyzoryk dla mnie jest symbolem naszej przyjaźni. Dziękuję. A w dzisiejszym odcinku to już koniec ostrych jak scyzoryk opowieści o przyjaźniach. Ale jeżeli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, zostaw łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!